Cześć, w kolejnym materiale z cyklu Keyforge bez tajemnic zajmiemy się kolejnym zestawem startowym yy, Zderzenie Światów, który jest tutaj reprezentowany przez taki pojedynczy boosterek, bo to, co się znajduje w pudełku, już wiecie, ale tak zupełnie szczerze nie mam jeszcze pudełka startowego do akurat tej serii, tego wydania, dlatego wszystkie moje talie trzymam sobie w jednym z niebieskich pudełek. Do tego zresztą zaraz też przejdziemy, bo to pudło nam się przyda. No i właśnie, celem uzupełnienia tych informacji, które wcześniej już Wam podawałem, właśnie to jest dokładnie to, co otrzymujecie w każdym zestawie startowym razy dwa. Czyli dostajecie dokładnie dwie sztuki tak zapakowanych talii w takich boosterkach, a jednocześnie te talie można kupić też indywidualnie, czyli w każdym pudle po prostu są dwie losowe talie, plus oczywiście znaczniki i maty, które wiadomo, no występują w każdym, w każdej jednej wersji. No i tyle. I tak, tak to właśnie wygląda. Także dostajecie stety albo niestety dwie zupełnie losowe talie i nie ma kompletnie wpływu, nie, czy nie macie wy kompletnie wpływu na to, co w tych taliach się znajduje, nawet jeżeli kupicie zestaw startowy. Także to nie jest tak, że jest pewna pula tych boosterków, która ląduje tylko w starterach po to, żeby one były w miarę wyrównane. Nie, tutaj czegoś takiego nie ma. Dobra, przejdźmy więc do rzeczy najważniejszych, czyli co tak naprawdę się zmieniło. Już widzicie też kolorystyka trochę inna, ale taka tutaj postać, której chyba pewnie nie rozpoznajecie z, z poprzednich serii i słusznie. Wykorzystam tutaj właśnie to pudło, które a, miałem ze sobą, niebieskie, i pokażę Wam to w ten sposób. Mam nadzieję, że to będzie widać. Pierwsza i najważniejsza zmiana jest taka, że mamy dwa nowe domy. Wyleciało Sanctum, tutaj jest akurat tak pokazane fajnie jedno pod drugim, i wyleciał Mars. Sanctum został y, zastąpiony przez, o ile się nie mylę, to Gwiezdny Sojusz, <clears throat> a Mars został zastąpiony przez tak zwane Rzymozaury. To jest właśnie ten stwór, którego tutaj widzicie na, na okładce tego. Te talie sobie oczywiście zaraz otworzymy. A teraz co jest istotne, jeżeli chodzi o Marsa, jeżeli bardzo polubiliście tę frakcję i ten dom, no to niestety taki mały spoiler, Mars z Keyforge'a wyleciał na dobre. Czyli on jest dostępny tylko w zestawach czerwonych i niebieskich, natomiast w każdym kolejnym Marsa już nie ma. Natomiast Sanctum, wydaje mi się, powrócił, ale to sobie też oczywiście omówimy, jak przyjdzie na to pora. Dobra, to co jest istotne, jeżeli chodzi o każdy nowy zestaw, no to oczywiście są nowe mechanizmy, ale zanim do nich przejdziemy, otwórzmy sobie te talie i zobaczmy, co ja tutaj dobrego dostałem. Każda talia jest pakowana w sumie trochę inaczej. Zobaczymy przy okazji, czy mam jakieś nowe domy, bo to jest zawsze największa frajda. Nie ukrywam. O, rozwalę to pudło, ale dobra. Na potrzeby materiału może być trochę destrukcji. O mój Boże. Dobra, Q R kod zakrywam. Co mamy? Jest, są Rzymozaury. Nie ma co prawda, o, to brzydko wygląda. Nie ma co prawda Gwiezdnego Sojuszu, ale jak dobrze pogrzebię w moim pudle, To na pewno takowe też yy, znajdę. Zaraz, zaraz, zaraz. Gdzieś go tu miałem, żebyście widzieli, jak to wygląda. O, jest. Chyba jedna tylko talia, która mi się uchowała z Gwiezdnym Sojuszem, ale jest. I na dodatek Rzymozaury. Pięknie. Czyli dwa nowe domy w jednej talii. Super. No i cóż, co my tu mamy takiego fajnego i ciekawego? Te talie na razie sobie tutaj zostawię, ponieważ mam otwartą talię jakąś inną, właśnie z tym Gwiezdnym Sojuszem i Rzymozaurami w jednym. Dzięki temu łatwiej nam się będzie tutaj to oglądać. No i to wygląda w ten sposób. Karty z Gwiezdnego Sojuszu, ale chyba najfajniejsze to są cienie, a najfajniejsze są chyba rzymozaury, prawda? Bo te stwory po prostu robią mega wrażenie. No ale też wszyscy mówią, że troszeczkę chyba tutaj przekombinowano na ich korzyść i kiedy kupujecie właśnie Zderzenie Światów, no to możecie się spodziewać tego, że ten dom będzie jednak dosyć silny. No trudno. Ale co takiego tak naprawdę się tutaj zmieniło, czy właściwie co nowego weszło? No zmiany wiemy, bo mamy nowe frakcje. Natomiast w przypadku samych reguł doszło do oczywiście uzupełnienia ich o kilka bardzo ciekawych rzeczy. Pierwszą rzeczą, która jest, to tak zwane awansowanie stworzenia. Na czym ono polega? Polega ono na tym, że kiedy mamy stworzenie w grze, to kiedy takie stworzenie posiada akcję awansowania, oznacza to, że na tym stworzeniu kładziemy jeden znacznik emberu. Wszystko. Pytanie, do czego nam jest to potrzebne? No, to zależy oczywiście, bo pamiętając o tym, że kiedy stworzenie zostaje zniszczone, to wszystkie znaczniki emberu, które są na nim, trafiają do puli przeciwnika. Tak? No to pytanie, po co kłaść, po co korzystać z tej akcji? No, czasami jednak mamy karty, które pozwalają nam z naszych stworzeń zabrać te, te żetony i, i czy te zasoby, a w szczególności wtedy, kiedy mamy możliwość e, kradzieży tych e, znaczników czy tych zasobów od przeciwnika, wtedy kładziemy je na naszą postać, no i wtedy musimy jakoś z tej postaci oczywiście je zdjąć, żeby je wziąć do siebie, bo kiedy postać zginie, to i tak one wrócą do przeciwnika. Także tutaj to awansowanie jest takim po prostu wprowadzaniem dodatkowych zasobów do rozgrywki, prawda? Czyli tego, żeby one znajdowały się na postaciach, a nie gdzieś tam w puli były tylko dobierane poprzez takie nudne zbieranie, zbieranie, zbieranie. Nie, tutaj jest to rozwiązane w ten sposób. Kolejną rzeczą, którą, która się pojawiła tutaj, jest tak zwane osłonięcie. Osłonięcie to jest też taki specjalny żeton. Akurat, kurczę, nie mam tutaj przy sobie, ale nieważne. Chodzi o to, że żeton osłonięcia powoduje, że każdy atak na to stworzenie jest zatrzymywany. Przy czym tak jak było w jednej z poprzednich mechanizmów, nie tak, że stworzenia siebie nawzajem nie atakują i dopiero potem y, można je zaatakować, chyba nieuchwytny to był. Natomiast tutaj atak jest przeprowadzany, czy też w jakikolwiek inny sposób, gdyby to stworzenie miało stracić życie, to żeton osłony zapobiega temu, żeby, żeby to życie stracić. Nie ma tego wprost napisane w instrukcji, ale domyślam się, że jeżeli następuje atak przeciwnika na to stworzenie, no to oczywiście my zostajemy Z postaci zostaje zdjęty żeton osłony, ale ta postać jak najbardziej atakuje postać przeciwnika. Tak? Także to nie jest tak, że, że żeton osłony powoduje całkowicie anulowanie potyczki, natomiast my zadajemy obrażenia naszemu rywalowi. No i trzecim z e, takich dosyć istotnych mechanizmów, który się tutaj pojawił, bardzo zresztą podobny do tego pierwszego, taki może troszeczkę lustrzane odbicie, jest tak zwane rozjuszenie. Znów kładziemy żeton rozjuszenia na naszej karcie i co to rozjuszenie oznacza? Rozjuszenie oznacza, że dane stworzenie może zostać użyte, jeżeli oczywiście będzie aktywowane, wybierzemy aktywny dom, tylko do zaatakowania przeciwnika. Tak? Czy jak jest rozjuszone, to nie zbiera, no way, nie ma mowy, tylko wtedy jest przeznaczone do zaatakowania rywala. No i ostatnią rzeczą, którą mamy tutaj w grze, jest coś takiego, co się nazywa anomalia. I żeby Wam wytłumaczyć, czym jest ta anomalia, to posłużę się słowniczkiem. Tak? Słowniczek nam mówi coś takiego. To, jest, są, to są generalnie karty z jednej frakcji, które mogą się pojawić w innych frakcjach, o ile, o ile dobrze to rozumiem. Także to nie jest coś, co mechanicznie nam tutaj sprawę jakoś tam komplikuje. No ale przykładowo, jeżeli macie, nie wiem, stworzenie, jakieś stworzenie konkretne w konkretnym domu, prawda? O, i postać, która jest ściśle powiązana z, no, w tym przypadku akurat z Gwiezdnym Sojuszem, nagle może się okazać, że ta postać pojawi się, no nie wiem, u Rzymozaurów, tak? Jako taka, powiedzmy, anomalia, tak? Kompletnie nie pasuje do, do tej frakcji, ale się pojawi z jakąś tam swoją charakterystyką, być może nawet identyczną, a może, może też w jakiś sposób zmienioną, natomiast jest właśnie taka możliwa. Także jeżeli przyzwyczailiście się do tych postaci, no to e, może się okazać, że znajdziecie je również w innych frakcjach. Tyle w zasadzie. Jeżeli chodzi o zderzenie światów, żegnam się z Wami takim trochę rozdartym pudełkiem. Mam nadzieję, że serca wasze nie są rozdarte, że Mars zniknął. Nowe frakcje też są bardzo fajne. No i od tego momentu zaczęło się tak naprawdę mieszanie w tym tyglu i zmiana składu, że tak powiem, poszczególnych frakcji, jeżeli chodzi o, o kolejne wydania. Tyle, jeżeli chodzi o Worlds Collide. Tak to było w oryginale, a po naszemu światów zderzenie z Rzymozaurami i Gwiezdnym Sojuszem. Bardzo fajne, spróbujcie. Do zobaczenia.